W dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć, jaka jest różnica między tymi słowami. Bo widzę, że często Polacy mieszają słowo pronounce i słowo spell. I oczywiście różnica jest taka, że pronounce znaczy, żeby coś wymówić. Można powiedzieć na przykład: how do you pronounce that? To znaczy, jak się to wymawia? Bo jak wiecie, że po angielsku się pisze inaczej niż się czyta, to jest bardzo normalne, jak masz jakieś nowe słowo, albo szczególnie kogoś nazwisko. I po angielsku mamy dużo, w Stanach mamy dużo różnych nazwisk i każdy wymawia te nazwiska całkiem inaczej. To jest bardzo normalne, żeby zapytać kogoś: how do you pronounce your last name? Okay? I to jest wymówić, jak się to wymawia. A spell to znaczy przeliterować. To spell, żeby przeliterować. To się mówi: how do you spell that? To znaczy, jak się to pisze. Albo can you please spell it for me? To znaczy, czy możesz to przeliterować dla mnie? I jak ja byłem młodszy, znaczy w domu oczywiście mówiliśmy po polsku, ale używaliśmy dużo słów z angielskiego, bo czasami były prostsze niż te polskie słowa, na przykład przeliterować. Ja nie wiedziałem, co to znaczy. My w domu zawsze mówiliśmy spelować. I to jest tak jak część naszego dialektu w Stanach, że Polacy w Stanach prawie każdy mówi spelować. To znaczy, like, o, jak to się speluje? Albo czy możesz to przespelować? I to jest normalna część naszego dialektu tam w Stanach. Tam prawie każdy Polak w Stanach albo w Kanadzie tak powie. I myślę, że zapominają w ogóle, że to nie jest polskie słowo. To jest nasze słowo, spelować. To przespeluj to. Pierwszy raz to słyszałem, że to nie jest słowo, to jak byłam u babci w Polsce i powiedziałam: babcia, jak to się speluje? I ona powiedziała: co? Powiedziałam: no przespeluj to słowo. I ona tak: co to znaczy? Ja tak: co ty żarty sobie robisz, babcia? Nie wiesz, jak się mówi po polsku? Przecież przespeluj to słowo. Ona tak: nie, nie rozumiem. I potem się dowiedziałem, że spelować to nie jest polskie słowo. To pamiętajcie, że jak wy musicie coś przespelować, to znaczy, że musicie coś przeliterować. Albo musicie się zapytać kogoś, jak się to pisze. To jeszcze raz dam wam przykład, żebyście zapamiętali. To spotkasz kogoś i ma taki, powiedzmy, dziwne, dziwne nazwisko i nie wiesz, jak to się wymawia. I mówisz: how do you pronounce your last name? To znaczy, jak się wymawia twoje nazwisko. Albo na przykład, jak usłyszysz ich nazwisko i nie wiesz, jak to się pisze, to możesz powiedzieć: how do you spell your last name? Dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie, dajcie kciuka do góry i napiszcie w komentarzach. Dzięki, że oglądacie i do następnego razu. Cześć!